Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela, 23 stycznia 2022 roku i jestem na stacji Goleniów. W dniu dzisiejszym wybrałem się na stację w celu nagrania składów. Nagram dzisiaj składy Intercity Chełmoński, TLK Wyczółkowski oraz pociąg Intercity Przemyślanin. Oprócz tych składów będzie również kilka składów REGIO. Jako że od jutra otwierana jest nowa część dworca dla autobusów i taksówek, z której ma być wejście na peron, podejdę zaraz w to miejsce, zobaczymy, jak to wygląda. I czekam na przyjazd pociągu Intercity Chełmoński relacji Kraków Główny Świnoujście. Niedługo po nim będzie pociąg Intercity Chełmoński relacji Świnoujście Kraków Główny. No nic, tak więc czekam na ich przyjazd i zapraszam Was do oglądania. Jestem właśnie przy budowanym budynku nowego dworca. Jak widać, metalowej konstrukcji już przybywa coraz więcej. W dniu dzisiejszym jest niedziela, więc prace dzisiaj nie są prowadzone. O, widać teraz tutaj montują dalszą część konstrukcji stalowej. No cóż, zobaczymy, jak to będzie z tym terminem. Na razie planowy termin oddania nowego dworca to kwiecień tego roku. No cóż, póki co prace idą całkiem sprawnie. Nawet w trakcie ostatnich dni, kiedy dosyć mocno wiało, prace były tutaj prowadzone. Dobrze, idę teraz tutaj. O, tutaj już mamy odgrodzoną nową część dworca dla taksówek i autobusów, która w dniu jutrzejszym zostanie otwarta. Pierwotnie tutaj w tym miejscu miał również być przeniesiony kontenerowy dworzec tymczasowy. Jednakże zmieniono tą koncepcję i dworzec zostaje tam, gdzie jest teraz. O, tutaj już widać ułożoną kostkę. Dosyć szybko to zrobili, powiem szczerze. No i tutaj mamy wylane, tak tymczasowo. Takie tymczasowe zejście tutaj na peron. Postaram się w tygodniu wybrać i pokazać wam tutaj, jak to wygląda. Od drugiej strony.
No nic, idę na peron drugi i czekam na przyjazd pociągu Intercity Chełmoński.
Pociąg Intercity Chełmoński ze stacji Kraków Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 15, 14 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 13, 12 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 11, 10 znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg Intercity Chełmoński ze stacji Kraków Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:57.
Intercity train from
Chełmoński Kraków Główny Świnoujście Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje
to station via is arriving on track 1, platform 2. For this train, a seat reservation is compulsory. Carriages number 15, 14, 13 will stop in first sector. Carriages number 12, 11, 10 will stop in second sector. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg Intercity Chełmoński relacji Kraków Główny Świnoujście. EP 07 1027.
Pociąg Intercity Chełmoński ze stacji Świnoujście do stacji Kraków Główny przez stację Szczecin Główny, Zielona Góra Główna, Wrocław Główny, Opole Główne, Katowice wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 10, 11 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 12, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 14, 15 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14. Pociąg Intercity Chełmoński ze stacji Świnoujście do stacji Kraków Główny przez stację Szczecin Główny, Zielona Góra Główna, Wrocław Główny, Opole Główne, Katowice wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 14:17.
Intercity train from to station
Chełmoński Świnoujście Kraków Główny Szczecin Główny,
via Zielona Góra Główna,
Wrocław Główny, Opole Główne,
Katowice is arriving on track 2, platform 1. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 10, 11, 12 will stop in first sector. Carriages number 13, 14, 15 will stop in second sector. Please stand away from the platform edge.
Pociąg REGIO ze stacji Kołobrzeg do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from to station
Kołobrzeg Szczecin Główny Szczecin Dąbie
via is arriving on track 3, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Koszalin przez stację Kołobrzeg wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Szczecin Główny
to station Koszalin via is arriving on track 1, platform 2.
Kołobrzeg
Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny – Koszalin.
EN63H 005.
Pociąg REGIO ze stacji Szczecin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from to station
Szczecin Główny Świnoujście Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje
via is arriving on track 1, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecin Główny Świnoujście. ED 78015.
Opóźniony pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:39, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 10, 11 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 12, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagon numer 14 znajduje się na końcu składu pociągu. Opóźniony pociąg TLK Wyczółkowski ze stacji Lublin Główny do stacji Świnoujście przez stację Wysoka Kamieńska, Międzyzdroje, planowy przyjazd o godzinie 16:39, wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Carriages number 13,
Wjeżdża pociąg TLK Wyczółkowski relacji Lublin Główny Świnoujście.
in the second sector. Please stand away from the platform edge. We apologize for the delay.
EP07 1038. No cóż, tak więc w zapowiedziach małe zamieszanie. Jak słyszeliście w zapowiedzi, pociąg TLK Wyczółkowski był zapowiadany jako opóźniony, a tak naprawdę przyjechał on nawet 3 minuty przed czasem. No cóż, do stacji Szczecin Główny pociąg TLK Wyczółkowski przyjechał z opóźnieniem około 15 minut. Jednakże ze Szczecina Głównego wyjechał planowo i pewnie przez to tutaj takie zamieszanie. No nic, czekam więc na następne pociągi.
Pociąg REGIO ze stacji Świnoujście Port do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg REGIO ze stacji Świnoujście Port do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from
Świnoujście Port Szczecin Główny Szczecin Dąbie
to station via is arriving on track 2, platform 1. Please stand away from the platform edge.
Pociąg REGIO ze stacji Kołobrzeg do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Dąbie wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
REGIO train from to station
Kołobrzeg Szczecin Główny Szczecin Dąbie
via is arriving on track 3, platform 2. Please stand away from the platform edge.
Pociąg Intercity Przemyślanin ze stacji Świnoujście do stacji Przemyśl Główny przez stację Szczecin Główny, Poznań Główny, Wrocław Główny, Katowice, Kraków Główny wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 30, 31, 10 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 11, 12, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 14, 15 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14. Pociąg Intercity Przemyślanin ze stacji Świnoujście do stacji Przemyśl Główny przez stację Szczecin Główny, Poznań Główny, Wrocław Główny, Katowice, Kraków Główny wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:43.
Intercity train
Przemyślanin Świnoujście Przemyśl Główny Szczecin Główny, Poznań Główny, Wrocław Główny,
from to station via Katowice
Kraków Główny
is arriving on track 2, platform 1.
For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 30, 31, 10 will stop in first sector. Carriages number 11, 12, 13, 14 will stop in second sector. Carriage number 15 will stop in third sector. Please stand away from the platform edge.
Tak jak widzieliście, pociąg Intercity Przemyślanin już odjechał. I na tym kończę mój dzisiejszy film. No cóż, całkiem udane popołudnie. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.